Jestem we Wrocławiu między Legnicką a Braniborską. Tutaj jest Braniborska, nowe bloki, tu jest parking, tu jest Legnicka, a tutaj taki skwerek, wielki cmentarz tutaj był. Od 1777 do 1957 taka tablica jest. Przeznaczony był do likwidacji 57. Wybitni mieszkańcy Wrocławia tu byli pochowani. Ciekawe, jakby to wyglądało. Między innymi malarz portrecista Ernest Rech, pierwszy prezydent redencji, dyrektor odlewni, no i producent wagonów kolejowych. Tutaj taki jest obelisk. Przejdę dalej. Tutaj jest drugi taki obelisk. No, Langhans, architekt, Kępę Mieszczańską. No i tak to wygląda w zimie.